Dzień dobry, Anna Kazimierczak, coach, trener, mówca, przedsiębiorca. Moi drodzy, dzisiaj kolejny odcinek z cyklu Prywatnie. Tak, ten odcinek będzie znowu bardzo prywatny, dlatego jeżeli ktoś z Was nie jest zainteresowany, to śmiało przewijajcie dalej. Otóż dzisiaj w sieci jest bardzo dużo y, treści dotyczących tego, o czym chcę powiedzieć. Są one zatytułowane mniej więcej, w jaki sposób poradzić sobie po rozstaniu. Ja nie wiem, w jaki sposób poradzić sobie po rozstaniu, natomiast chciałabym powiedzieć Wam o tym, w jaki sposób ja radzę sobie po rozstaniu. Nie poradziłam sobie, tylko w jaki sposób radzę sobie. I nie wypunktuję dzisiaj, tak jak zwykle to robię, kilku elementów, dzięki którym jest mi łatwiej, chociaż będą się one przewijać. Natomiast chciałabym po prostu tak od serca opowiedzieć Wam o tym, w jaki sposób sobie radzę. I moi drodzy, tak, w pierwszej kolejności ja o moim roz-, moje rozstanie w ogóle spadło na mnie bardzo nagle. Bardzo. To było tak, że ja zadzwoniłam do mojego partnera, czy on do mnie, przepraszam, on do mnie zadzwonił i ja tak po prostu odebrałam, zadowolona, no cześć, w ogóle myślałam, że my się umówimy na ten dzień i on tak od słowa do słowa poinformował mnie, że to jest koniec naszego związku. Czy nasz związek był długi? Nie wiem. Nie wiem, czy był długi, czy krótki. Jest to pojęcie bardzo pejoratywne. Proszę, żebyście sami sobie ocenili, każdy według siebie. Był to związek, który trwał siedem miesięcy. Dla mnie było to wystarczająco dużo czasu, żebym się rzeczywiście bardzo mocno zaangażowała. Zwłaszcza, że kto mnie lepiej zna, ten dobrze wie, że ja traktuję związki poważnie. Ja nie mam takich doraźnych tam spotkań z panami i w momencie, kiedy wchodzę w związek, nie jest to związek dla zabawy, tylko jest to zawsze związek um, oparty na wartościach, taki, w którym na pewno zakładam, że będziemy razem budować. Mało tego, ten, kto mnie doskonale zna, ten jeszcze lepiej wie, że tak naprawdę to w moim dorosłym życiu miałam tylko dwa związki, dlatego że ja mojego męża poznałam, kiedy miałam siedemnaście lat. Później został moim mężem. W międzyczasie nie rozstawaliśmy się i ja nie miałam nikogo. I później dopiero poznałam, po prawie pięciu latach wpuściłam do mojego życia kolejnego mężczyznę, którym właśnie był ów partner, z którym się teraz rozstałam.
I mam dużo takich refleksji. Ja w ogóle odnoszę wrażenie, że to rozstanie przeżywam dużo bardziej niż rozstanie z moim mężem. Chociaż dwie te sytuacje są bardzo podobne i może właśnie dlatego, ja sobie tak teraz pomyślałam, ja będę z Wami tak teraz na bieżąco myślała sobie o tym wszystkim, może właśnie dlatego przeżyłam te, to, to drugie rozstanie dużo bardziej. Dlatego, że te sytuacje były bardzo podobne. W pierwszym i w drugim przypadku zostałam porzucona i mężczyzna zostawił mnie dla innej kobiety. Ma to, no, no, może dlatego zrobiło to na mnie takie wrażenie, bo mm, ja od początku wiedziałam, że jeśli mój partner mnie tak samo zrani, jak zranił mnie mój mąż, zostawiając mnie w ogóle dla bardzo młodej dziewczyny, to zastanawiam się, wtedy zastanawiałam się, jak ja bym sobie poradziła, gdyby spotkało mnie coś takiego drugi raz. Myślę, że to było ludzkie, że ja na takie tematy myślałam. I nie wiem, słuchajcie, może rzeczywiście tutaj myślałam, myślałam i ja to sobie wymyśliłam w jakiś sposób. W każdym razie, no tak niestety się zdarzyło. W jaki sposób ja sobie z tym radzę do teraz? Oczywiście smutek mam w sobie ogromny do tej pory. Ja oczywiście wiem, że zaczęłam nagrywać ten odcinek uśmiechając się, ale wierzcie mi, że zaczęła, zaczęłam ten odcinek nagrywać w sytuacji, kiedy y, rzeczywiście miałam taką lekką górkę, tak? Bo mam bardzo tak górki i doliny cały czas, więc zaczęłam nagrywać wtedy, kiedy miałam górkę. Jeśli oglądacie ten odcinek, to tylko dlatego, że w trakcie nagrywania nie złapał mnie ten dołek, bo jest to tak szybkie, jest to tak dynamiczne. W jaki sposób sobie radzę? Przede wszystkim na pewno nie nagrywałabym tego odcinka dla Was, gdyby w pierwszych dniach nie uczestniczyła przy mnie, nie, nie, nie była przy mnie cały czas, nie czuwała przy mnie moja siostra, która towarzyszyła mi niemal na każdym kroku, bo ja po prostu miałam najczarniejsze myśli i, i scenariusze najczarniejsze pisałam w mojej głowie. Także dziękuję bardzo mojej siostrze za to, że tak bardzo trwała przy mnie. Natomiast co dalej? Dalej to jest chyba, chyba, ja sobie tak podejrzewam tylko, mm, taka chęć A może nie chęć, tylko tak po prostu się to dzieje, tak po prostu się to zadziewa. Zaakceptowania tego, że tak się zadziało. To się zadziewa, że ja zaczynam stopniowo akceptować, że to się zadziało. Czy ja chcę to zaakceptować? No właśnie, nie, ja nie chcę tego zaakceptować. Ja nadal bardzo nie chcę tego zaakceptować. Dzisiaj są święta, które mieliśmy spędzić razem i jest mi naprawdę strasznie trudno z tym, że tych świąt razem nie spędzamy. Tym bardziej ten dzień był trudniejszy. Zwłaszcza, że wiem, że prawdopodobnie spędza te święta, mój były partner spędza te święta no, z tą kobietą, dla której mnie zostawił. Swoją drogą to jest jego była. Um, więc takie um, coś, co się pojawia, że są chwile, kiedy ja to zaczynam akceptować. Są chwile, kiedy bardzo się buntuję. Próbuję po prostu robić tak, żeby tych chwil, kiedy ja próbuję to zaakceptować, było coraz więcej. Kolejny taki element, który mi pomaga, to jest, moi drodzy, to, to będzie taki drugi element. Ja najpierw powiedziałam, że nie wyliczę, a teraz jednak wyliczam. Tak już jest. Drugi taki element to chyba taki, że skoro on mnie zostawił, dla mnie to jest dowód, że ja naprawdę bardzo walczyłam o tę relację, o tę miłość. Jeśli ja o to walczyłam, to znaczy, że nie mam sobie po prostu nic do zarzucenia. Poza tym to on kłamał, tak? Więc to nie jest historia o mnie. Ta historia jest o moim byłym partnerze. To nie jest historia o mnie. Ostatnia taka rzecz, która bardzo mnie ujmuje, to jest mężczyzna, który miał bardzo, znaczy nie miał, tylko nadal ma, ma bardzo duże problemy z tym, żeby wyrażać emocje. Żeby wyrażać emocje i nie umiał używać też odpowiedniego języka do tego. I też ja tak sobie myślę, że nie mogłam oczekiwać od niego, żeby powiedział mi coś w języku, którego nie znał. To jest trochę, moi drodzy, tak, jak ja bym oczekiwała od niego, żeby powiedział mi coś po mongolsku. On nie znał tego języka, tego języka empatii, tego języka wrażliwości, więc nie umiał mi nic w tym języku powiedzieć. Zresztą za pierwszym razem powiedział mi, kiedy rozmawialiśmy, że nie był w stanie udźwignąć mojej wrażliwości. To pewnie trochę gdzieś tam się przewinęło na innej platformie, więc możecie się już teraz zorientować, teraz możecie połączyć kropki.
Natomiast kiedy przyjechał do mnie, żebyśmy wymienili się rzeczami, powiedział, że nie był w stanie udźwignąć moich problemów, ponieważ problemy są wszędzie. I tutaj to jest, moi drodzy, znaczy ponieważ w moim przypadku problemy są wszędzie, wszędzie są problemy, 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 jak to powiedział. Tak, jestem na takim etapie życia, że, że są w nim problemy. Mam sądy, mam rozprawy, mam mm, niestety nieprzyjemną sytuację z moim byłym mężem, który zachował się niehonorowo, jeśli chodzi o podział majątku. No wszystko to się w jakiś sposób tak przewija. Do tego w sytuacji, kiedy ja poznałam mojego partnera, doszedł zawał mojej mamy. Jakby czego on się spodziewał? Sielanki przez pierwszy rok? To znowu nie jest o mnie, tylko o nim, a poza tym są problemy, które my tworzymy. I oczywiście ja nie jestem jakiś, jakimś malkontentem, ja nie wymyślałam problemów i nie utrudniałam sobie ani jemu życia. Natomiast były to problemy, które nie były zależne ode mnie. Nie byłam w stanie nic z tym zrobić, nie miałam na to wpływu. Jeśli on najpierw obiecał, że mi w tym pomoże, że będzie ze mną, a wyraźnie mi to wyartykułował, jestem i będę. Tak, tak powiedział, tak powtarzał. I jeśli się wycofał, to to nie jest o mnie. To nie jest historia o mnie. I ja cały czas z tyłu głowy próbuję sobie to tłumaczyć, że ta historia nie jest o mnie. To nie jest moja wina, bo oczywiście na samym początku co się pojawiło, no zarzucałam sobie to wszystko, prawda, że, że, że to jest niejako moja wina. Natomiast nie, no muszę się przyzwyczaić do myśli, że to nie jest moja wina. W międzyczasie przyszło mi do głowy coś, co jeszcze chciałam Wam powiedzieć, ale chyba mi to umknęło teraz. Hmm. Cóż, nie będę sobie teraz na siłę przypominać, być może jeśli mi się przypomni, to nagram jakiś dodatkowy odcinek o tym. Także, moi drodzy, to co ja mogę Wam ze swojej strony doradzić, chociaż nie wiem, czy doradzanie w takiej sytuacji jest dobre, ponieważ każdy z nas i tak przechodzi rozstanie inaczej, każdy z nas na swój sposób inaczej cierpi. Więc nie wiem, czy doradzanie ma sens, natomiast jeśli ja mogłabym Wam coś ze swojej strony doradzić, to patrzcie na to, co Wy zrobiliście w tej relacji źle. Ja oczywiście bez winy nie, nie jestem i też y, ja widzę, widzę to, co ja gdzieś w jakiś sposób mm, W, w jakich momentach ja mogłam popełnić błędy. No każdy z nas popełnia błędy. Także to, co mogę Wam doradzić, to z tyłu głowy miejcie, że miejcie to, że to nie musi być historia o Was, a po drugie znajdźcie swoje zasoby. Ja dzisiaj dopiero pierwszy raz pomyślałam sobie, kurczę, Anka, jesteś trenerem kompetencji miękkich, jesteś coachem, pracujesz z ludźmi na głębokich poziomach, nad emocjami, nad ich stresem i Ty sobie w tej sytuacji nie umiesz poradzić. No i pomyślałam sobie, że tak, że nie jest to pierwsze złamane serce na świecie i nie jest to ostatnie złamane serce na świecie. Ja mam nadzieję, że w pewnym momencie dojdę do takiego etapu, że wybaczę. I oczywiście nie będzie to wybaczenie takie, że wybaczę mu to, że mnie zranił na przykład, bo mnie zranił, tak, bo, bo mój partner mnie zranił, odchodząc do innej kobiety, z powodu innej kobiety ode mnie. Natomiast będzie to takie wybaczenie, że już, a dobrze, niech oni sobie tam żyją i niech im będzie dobrze, tak? Mam na myśli bardziej takie wybaczenie. Was ściskam bardzo serdecznie. Życzę Wam samych wspaniałych i udanych związków. Mam nadzieję, że w Waszych relacjach wszystko będzie układało się jak najlepiej. Serdecznie Was pozdrawiam, całuję mocno i mocno zaciskam za Was kciuki, żeby każdy z Wasz związek był udany, pełen ciepła, miłości, zrozumienia, harmonii i zaufania. Pozdrawiam serdecznie i życzę Wam przyjemnego dnia.